Seems to be some sort of zombie discotheque. Discotheque? <laughs> Welcome to the 80s, Sam. We've been waiting for you. Yay! Taka, finally suva. Do I smell new blob? <laughs> mm, you are the new DJs, I presume. We're Sam and Max. Freelance zombie hunters. Ah, oh, yes, the big players from the Midtown Cowboys. Oh, you're the stars! Stars? <laughs> Please stop, you'll make me to giggle. <laughs> oh, oh. Ooh, look at me, I'm so edgy and subversive. Only Her Featherly is truly acquainted with the darkness. So, what's your story, Emo? I am Jurgen. I am not surprised you don't know me. No one. to rzeczywiście taki jest stereotypowy emo. Mhm. With every soul I take, my army grows larger. Oh, I did not just reveal my master plan. Well, that was monster, here to put a stop to your chyba nie będzie takie proste sam z mnie? so many others have tried that is how you say played yo now you must excuse me for i am a way to dance i never knew vampires were so fruity not all vampires max just the european ones no dobra, w Obej... od w ogóle I wish people making these fake books would at least try to make them look real to jest to ważna informacja, że one są sztuczne. that is not a medically approved use of nipple rings kids a fireplace with no fire no logs and no chimney nothing suspicious here let's keep looking <laughs> no, oczywiście, że nic, nic That's odd. somebody dropped a typewriter ribbon what good is that what we really need are healing herbs Tu ktoś chyba już z kogoś za bardzo poniósł. Melarz. Tak naprawdę, tak. Wzięliśmy wodę i ona nam będzie też potrzebna później. Piękne akwarium, piękne rybki. No, this 1 to taka nie jest za bardzo andet. Jest zdecydowanie Tutaj mamy There's some poetry inscribed on this coffin. My dark mistress longs for death to return to her velvet sepulcher. Her only passion, the void's embrace, or else she'd reply to my letters. That's poetry? I didn't say it was good poetry. Tak, to jest w ogóle bardzo ważny, ten wiersz, który tam jest. A poem on this Tego się nie That da przeczytać, bo y jest zamazany. Jeśli chodzi o tą strumnę. To, nah, okay. to mamy tutaj konsolę do miksowania. I przyciski. Jak widzicie są tu przyciski, które y, mają konkretne słowa przepisane. No one się na szczęście zapisują. Pain. Muszę wszystkie kliknąć, bo nie wiem, które Sepulter. są gdzie. Embrace. W ogóle te ząbiaki tańczą, a w sumie nie ma muzyki. A sam nie wiem, co robi. Max sobie chodzi. Zobaczcie, Max dosłownie chodzi. Idzie kawałek staje, idzie kawałek staje. Dobra. Dobra, już wszystkie mam. Tak, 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 tak. Pięknie. Skoro mam wszystkie, to w takim razie musimy zrobić to tak. Śmierć. Grobowiec. Gdzieś jeszcze objęcia. Objęcia. I listy. Dlaczego? Bardzo prosto! To są ostatnie słowa z tego. To są ostatnie słowa z, tego, z tej poezji, która była na tej trumnie. I w ten sposób dostaliśmy się tutaj. Your hand. Oops. Sorry, little Czy ta czas czaszka miała smoczek? No i trafiliśmy tu na górę. I najlepiej od razu zrobimy to, co potem się przyda. Czyli musimy wymienić tą lampkę na lampkę UV. Na która jest, bo jest. Lampa UV jest, wiecie, jak słońce. I.

Have you learned nothing? You can never destroy me without destroying the source of my power. Where is the source of your power exactly? Just curious. Yeah, we just want to look at it. Americans! The source of my power is not something you can buy and own. It is my style. The zombies love me because of my rhymes, my moves, my staying always on top of the latest trends. Style is the only thing that is truly immortal, apart from vampires, which I am also. So, you're big fans of Midtown Cowboys over here? Ja, yeah, it's Deutschland's most popular program. All the young people in the gymnasium wears the t-shirt which read, You Probably Hides the Cow. <laughs> Her family's world is eternal confusion and pain. Major, też by mógł ubrać koszulkę. New wow, no znowu to, to było! You hit, new <laughs> oh, so to piękne w ogóle nawiązanie. Mamy nową lokację odblokowaną dlatego, że możemy pojechać na miejsce kręcenia miejskich kowojów. Not to pry, but are you having a grand mal seizure? Get me a belt so I can put it under his tongue. <laughs> you clumsily refer to my dancing, I presume. No surprise that you do not appreciate my moves. But my people recognize me as Uberfly. Witness. <sighs> See that. That is power, my American friends. <laughs> you know, for a master of style, you don't seem all that great. Yeah, you're just kind of dated and mopey. I don't get the thrall. Well, my zombies know how late it is. I speak to the bleakness of our existence, winner of MTV Bavaria's most doleful lyrics competition for 270 years running. You've got a castle and a zombie army. What have you got to be down about? Yeah, we're at least twice as miserable as you are. <laughs> Would you like to do How do we do that? Every night is open mic night at the Zombie Factory. You may try your pitiful best to win over my audience, and then I will assault them with my freestyle melancholy, and they will continue to be in my thrall. cheat. I never cheat. Yes, yeah, some of my rivals have been found with the blood drained from their body.: But this is mere coincidence. <laughs> oh, no, mm -hmm. by Jedziemy. Prawdę mówiąc, ja do końca nie wyjaśnię... nie. Ja do końca nie wiem, co trzeba zrobić, żeby wygrać. By na jakiej zasadzie to działa? Max. And we're going to kick it out awkward style, yo. We're the freelance grave robbers and we're ready to go, see? Eee. Bo właśnie to jest coś co ja e... ja w ogóle nie do końca rozumiem, które z tych rymów mają sens i które pokonują pokonują Jurgena. Ja trochę nie wiem, jakby właśnie, no, no tak jak mówiłam, e, co może być takim. Czy, co to, jaki jest jakby schemat z tego? Chociaż e, chodzi przede wszystkim o tym, o to, żeby to było takie handrowate i smutne, więc nasz świat na boleść e, się zanosi. To ma sens. Cały Szczeciak dąży do śmierci Pozogi. Trochę na tym najbardziej pasuje. King. Entropy, G? Peace out! Pathetic! Yeah. Yeah. You have all the street cred of white 30-year-old video game programmers. Ouch. Now, take a listen to how far it is done. Bleeding wound self-inflicted, baleful morning hakata. Wicqueen Nurse has no other scepter. Bandages cover scarves of despair. Nie. Tak, e, czyli poszło nam stale. Dobra, podejmujemy się walki na rymy jeszcze raz. Porymujmy mierną mocą.

Go, oh, I is know, bella our world is endless torment and sorrow despair you bloodsucker mcs best get out of our way cause all creation ends in death and decay entropy g weak children of the night What? <laughs> <laughs> you have managed to impress my brainless zombies no matter i will still defeat you most easily uh, probably, but probably first an energy <laughs> drink hey no fair ah, to taste the blood of one who believes he has beaten me <laughs> it is energizing intoxicating <laughs> our world is endless torment and sorrow all creation ends in death and decay

Musimy polecieć do studia telewizyjnego ponieważ Jurgen oh ogląda Podmiejskich kombojów. Miejskich kombojów? Kombojów! Kowbojów. Nie mogę powiedzieć tego słowa. Miejsce komboje. Rzeczywiście, to jest komboje. Zawsze się że są komboje. I I like oh, five, to Dobra, i właściwie tutaj jedną z najważniejszych. Patrzę, Piet Pietrzek tu jest i oczywiście Lasia. Y najpierw od razu zrobię coś, co muszę zrobić. Tak. Y nie wiem, czy od razu mogę to zrobić. Musimy wsadzić te papierosy tutaj e, z pewnego względu, względu za wam powiem. E, chodzi o to, że będzie wykorzystać, te czosnkowe papierosy będą wykorzystane w odcinku i w ten sposób będą popularne wśród Niemców. Oh, czyli Jurgena też. Tak, That's all. Schnitzel time mit Lee. not anymore didn't you get my phone messages midtown cowboys is a surprise hit in germany beck what's the episode about it's the climactic mr featherly's intervention episode sounds hilarious this is no laughing matter this is quite possibly the most important episode of television ever made it's good to see the television industry tackling important social issues like addiction right

How do we get in on all this licensing money? You don't. You signed away all your rights to your image when you filmed the Chef Bessie episode. I don't remember signing anything. So that's what all that fine print said. Besides, I don't see you two as TV stars. Start smaller, like <laughs> comic books or video games. <laughs> what happened to all the other shows in this studio? I want to go on cooking without looking again they've all been cancelled. the entire studio is devoted to midtown cowboys and it's spin-offs now. there are spin-offs of midtown cowboys? naturally. downtown cowgirls. that's so bessie. midtown cowboys special heifers unit. and of course the sensitive and heartbreaking midtown shepherds. i wish i knew how to quit watching that. i'll be in my trailer. the clock's ticking. And stay away from craft services. Odcinka, bo z Look, Max, it's our old co-star, Philo Pennyworth. Featherly! The name is Featherly. I thought you didn't like us calling you by your character name. Are you method acting or something? Hardly. I've legally changed my name to Mr. Featherly. Philo Featherly? No, Mr. Featherly. It simplifies the licensing contracts considerably. What happened to your love of the theater? Hmm, let me see. I could play Torvald in a doll's house two shows a night for an entire year. And still not make as many euros as I get from licensing a single poster of my beak. Not my face, just the beak. Did you know you're really popular in Germany? Did I know? It changed my life! That ill conceived dalliance in prismatology left me penniless! You should have thought about a nest egg! When I was poor, I would have taken offense at that. Now I say ha! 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 Do you have any crazy fans? A Miss Greta Grunwald of Cologne. She insists on sending me scandalous photos of herself with messages about how she enjoys dark meat. Oh, Greta! She keeps sending me messages about Pfeffer. With no, no your new popularity, do you need some freelance bodyguards? No, no. If Ms. rejects my application to be her suitor. I may need to call on Miss Grunwald. A wise actor must adapt and adjust. Break a leg. Or worse. <laughs> Dobra. Czy, czy Lasia coś powie? Hello, Percy. Still not speaking to me? I see. Coś ty zrobił Lasi, że ona się do ciebie nie odzywa? Sam. Zawsze by mi się wydawało, że to ty jesteś tym miłym. Right, Places, Let's make some money. Art. Let's make some art. Tak, tak, nie, no jednak Dzisiaj robimy pieniądze. A very special episode of Midtown Can't we just ignore the problem and hope it will go away? Mr. Featherly needs our help, pal. Oh, there he is now. I must have left my bag in here. <gasps> I knew it. I knew you were hiding a cow. That's right, Mr. Featherly. We have been hiding a cow. But you've been hiding something much worse. What? I don't know what you're talking about. For the love of God, Mr. Featherly, stop with the lies! Just look what you're doing to Bessie. We saw what's inside your bag. How do you explain this? Gilroy's brand garlic clove cigarettes? Admit you have a problem. Uh, all right, I admit it. I am addicted. But how could anyone resist <laughs> a lung full of garlic-flavored smoke? <laughs> They taste good, man. They're good for you! What a heart smart smoking choice. And they make you look so cool! Let's buy some! Wow. Sounds like Bessie wants her own pack of Gilroy's grand garlic club cigarettes! I mean dajcie paleni zwe, nie palc! <laughs> See that, boys! That is acting! Czosnkowe papierosy modni niemcy mówią Yeah! Ja!

Tak, i jedziemy do biura. Chyba. Chyba mogę już teraz pojechać do biura, prawda? Myślę, mam taką nadzieję, że nie pokręciłam kolejności. No no no, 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 sam. biegnij. Bo my potrzebujemy wody święconej. Skąd ja wziąłem w ogóle gorzałkę? Czy teraz mamy pustą butelkę, nie do końca, ale Sim sim salabim. Tak Max pobłogosławił tą urnę, więc mamy w tym razie, w takim razie mamy wodę święconą. I chyba mamy wszystko co potrzebne. Ogólnie chodziło o to, żeby osłabić Jurgena. Jak wiecie, jak zaczek... Wam podkreśliłem. Kiedy przegra rymowanie, to Jurgen gryzie Maxa Więc będziemy mogli to wykorzystać. Tylko trzeba się spieszyć, bo to jest na czas. Znaczy... Za chwilę będzie na czas, jak wypijemy wodę święconą. No jak wiecie do środka z wodą święconą wejść nie będziemy mogli. To jest tak ważne, że jak mamy wodę święconą, no to Wakabayashi nas nie wpuści. You stop working for the bad guys. Yeah, Renfield! Jurgen's got you in his thrall. But just look at this door. Black Forest Pine. Craftsmanship like this is worth eating a few flies. We thought you were married with a kid! Two children actually. There was a breakup. over prismatology. Your <laughs> wife left you because you're a prismaticologist? On the contrary, she's a level indigo. Then what's the problem? After my second son was born, I went into a severe postpartum depression, withdrawn, unemotional, didn't speak much. She called me anti-bliss, divorced me. <laughs> Biedny wakabayashi. We'll be back. I'll be here. one of my favorite characters. Max, Max, drink, on now. Tak, i teraz musimy ją jeszcze szybko... Nie, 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 kurczę, jest mało czasu i... Musimy wyrzucić ją do kosza na śmieci. Pójść tam. No bo jakby woda święcona jest w maksie, ale tylko przez pewien czas, to... Ja, zombie guys, jestem Tak, jak widzicie, on pali papierosy czosnkowe, którego osobiają. osłabiają, bo są czastkowe. On jest wampirem. Nie, hmm. Dobra, dobra, szybko, Jurgen. Jurgen, i feel the original... O nie! Dobra, czyli musimy znowu wyjść. Ja myślę, że to dlatego, że była ta kadcenka z Jurgenem, i to się liczyło w czas. Więc musimy to zrobić jeszcze raz. Max, czy mógłbyś tu podejść trochę bliżej? Max, chodź tu. Max! Szybko woda. Pijemy. Dobra, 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 dobra. Wyrzucamy wodę. Do kosza na śmieci. I teraz szybko do zamku. I teraz szybko. Szybko, szybko z Jurgenem. Sam mógłbyś hey, szybciej Jurgen. chodzić? Miau. Tak, tak, tak. Porymujmy. Max and I wanna challenge you again. You know me. I'm Count Cryptwind Deathgrasp, And I'm Baron Bat Anguish Von Nightmare. And here's an encore presentation of our goth stylings We're the freelance grave robbers and we're ready to go. Tak see. musimy jeszcze raz powiedzieć wszystkie nasze rymy. We'll knock you out than Bela Lugosi. We got more rhymes than you can beg, steal, a borrow! Po prostu, mój, ja już teraz wiem wreszcie, co trzeba po prostu, żeby było mrocznie i smutno i w ogóle, czyli takie najbardziej dołujące teksty ha, Jak widzicie on się teraz napił wody święconej, No i Jurgen uciekł, chyba wymiotować, sądząc po dźwiękach, chociaż tam było.

Hey Jorgen. Meow. We will end you, Jorgen. And incidentally, what was the source of your power again? It is my style. The zombies love me because of my rhymes, my moves, my staying always on top of the latest trends. All right, take care, buddy. We'll be back to kill you later.